Pete Hegseth nie jest typowym kandydatem na szefa Pentagonu, a jego życiorys to mieszanka ambicji, walki i niekonwencjonalnych wyborów. Urodził się szóstego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku w Minneapolis w stanie Minnesota, w rodzinie o konserwatywnych wartościach, co ukształtowało jego późniejsze poglądy. Jako młody człowiek wyróżniał się intelektem. Ukończył prestiżowy Princeton University w dwa tysiące trzecim roku, zdobywając dyplom z polityki. Tam też zaczęła kiełkować jego fascynacja wojskiem i służbą publiczną, choć później publicznie odciął się od akademickiej elity, symbolicznie niszcząc swój dyplom. Po studiach wstąpił do Gwardii Narodowej Minnesoty, co stało się fundamentem jego wojskowej tożsamości. Służył jako oficer piechoty, a misje w Iraku i Afganistanie dały mu bezpośredni kontakt z wojną i doświadczenie, które potem wykorzystał w mediach i polityce. Po powrocie do cywila zaangażował się w organizację weteranów jak Concerned Veterans of America, gdzie krytykował biurokrację wojskową. Prywatnie to ojciec siedmiorga dzieci, miłośnik tatuaży i człowiek, który nie boi się ostrych opinii. Od obrony karabinków A R piętnaście po ataki na wokeizm, Hegseth to zagadka, weteran, intelektualista, buntownik. Jak ten miks wpłynął na jego rolę w Pentagonie? O tym dowiecie się w tym odcinku. Zapraszam serdecznie. Służba wojskowa Pete'a Hegsetha, choć nie tak rozległa jak u generałów z długoletnim stażem, stała się kluczowym elementem jego tożsamości i argumentem w walce o wiarygodność. Po ukończeniu Princeton w dwa tysiące trzecim roku wstąpił do Gwardii Narodowej Minnesoty jako oficer piechoty. Decyzja nietypowa dla absolwentów Ivy League. Pierwszą misję odbył w dwa tysiące piątym roku w Iraku, gdzie służył w niespokojnym regionie Bagdadu, eskortując konwoje i patrolując ulice podczas szczytu rebelii. Tam zdobył brązową gwiazdę za zasługi, co podkreśla jego odwagę, choć nie dowodził dużymi jednostkami. Kolejna tura przyszła w dwa tysiące dwunastym roku w Afganistanie. Stacjonował w prowincji Kabul, wspierając lokalne siły w walce z talibami. Jego zadania koncentrowały się na logistyce i ochronie baz, a nie na strategiach operacyjnych, co kontrastuje z doświadczeniem poprzednich sekretarzy obrony, jak James Mattis, który kierował całymi kampaniami. Hegseth nigdy nie awansował na kapitana, a jego kariera wojskowa zakończyła się w dwa tysiące siedemnastym roku. Te lata na froncie dały mu jednak narrację żołnierza z krwi i kości, którą później wykorzystał Fox News, krytykując Pentagon za odejście od prawdziwej walki. Czy to jednak wystarczy, by rządzić armią U S A? Gdy Pete Hegseth pojawił się w Fox News w dwa tysiące siedemnastym roku, Ameryka była podzielona jak rzadko kiedy, a on szybko stał się głosem konserwatywnego gniewu. Zamiast odcinać kupony od Wojskowej przeszłości w cieniu wybrał flesze kamer i rolę komentatora, który nie owija w bawełnę. Program Fox Friends Weekend stał się jego trybuną. Od dwa tysiące siedemnastego roku co tydzień zasiadał przed milionami widzów, ostrzegając przed upadkiem armii pod wpływem liberalnych idei. Krytykował decyzje Pentagonu, jak wprowadzenie polityki klimatycznej czy zatrudnianie więcej kobiet w jednostkach bojowych, widząc w tym zagrożenie dla narodowej siły. Jego styl bezpośredni, czasem prowokacyjny, przyciągał uwagę, a wypowiedzi typu wojsko to nie eksperyment społeczny z dwa tysiące osiemnastego roku stały się wiralami. Poza studiem budował markę autora, publikując In the America w dwa tysiące szesnastym roku, gdzie gloryfikował rzymskie cnoty walki i honoru. Fox wspierał Trumpa, występując na wiecach i zjednując sobie bazę republikanów. Ta medialna scena, trwając niemal dekadę, przekształciła go z weterana w politycznego gracza, gotowego rzucić wyzwanie establishmentowi z fotela szefa Pentagonu. Pete Hegseth, zanim zasiadł na fotelu szefa Pentagonu, był magnesem na skandale, które budziły zarówno podziw, jak i oburzenie. Jednym z głośniejszych incydentów było publiczne potępienie swojego alma mater w dwa tysiące osiemnastym roku. Na antenie Fox News ostentacyjnie podarł dyplom Princeton, nazywając uczelnię fabryką lewicowych elit. Ten gest, choć teatralny, zyskał mu aplauz wśród konserwatystów, ale dla wielu był symbolem antyintelektualizmu. W dwa tysiące osiemnastym roku zmierzył się też z poważniejszym zarzutem. Kobieta oskarżyła go o napaść seksualną po imprezie w Kalifornii. Sprawa zakończyła się ugodą i wycofaniem oskarżeń, lecz cień pozostał, zwłaszcza gdy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Senat debatował nad jego nominacją. Hegseth odpierał ataki, twierdząc, że to polowanie na czarownicę establishmentu. Kolejną burzę wywołały jego wypowiedzi o broni w dwa tysiące szesnastym roku. Bronił karabinków A R piętnaście po masakrze w Orlando, co zraziło części opinii publicznej, ale umocniło poparcie w kręgach proganowych. Te epizody połączone z krytyką miękkiej polityki Obamy pokazały go jako człowieka bezkompromisowego, gotowego ignorować konwenanse. Wybór Pete'a Hegsetha na sekretarza obrony przez Donalda Trumpa w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku był jak grom z jasnego nieba. Jednocześnie idealnie wpisywał się w jego styl polityczny. Trump, wracając na urząd prezydenta po wygranych wyborach, szukał ludzi spoza waszyngtońskiego bagna, którzy podzielają jego wizję America First. Hegseth z medialnym zacięciem i żołnierską przeszłością pasował jak ulał. Proces nominacji ruszył w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, po tym jak Trump ogłosił go swoim faworytem na Twitterze, chwaląc za odwagę i patriotyzm. Senat mimo republikańskiej większości nie przyjął go bez walki. Demokraci wyciągali jego brak doświadczenia w zarządzaniu i wcześniejsze skandale, a przesłuchania w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego Roku pełne były ostrych starć. Hegseth bronił się i obiecując przywrócić armii siłę i dumę. Trump widział w nim narzędzie do rozprawy z woke generals i biurokracją Pentagonu. To było echem jego pierwszej kadencji, gdy w dwa tysiące siedemnastym roku postawił na outsiderów w innych resortach. Nominacja przeszła pięćdziesiąt dwa do czterdziestu ośmiu, a Hegseth objął urząd w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zanim Pete Hegseth przejął stery Pentagonu w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Departament Obrony U S A był areną ewolucji, która budziła zarówno pochwały, jak i krytykę. Pod wodzą Lloyda Austina, pierwszego afroamerykańskiego sekretarza obrony, priorytetem stały się kwestie społeczne. Wprowadzono szkolenie z przeciwdziałania ekstremizmowi po ataku na Kapitol w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku oraz politykę równości płci, zwiększając obecność kobiet w siłach zbrojnych. Austin, generał z czterdziestojednoletnim stażem, stawiał też na technologię. Cyberobrona i sztuczna inteligencja pochłaniały miliardy dolarów. Wcześniej za Jamesa Mattisa Pentagon skupiał się na rywalizacji z Chinami, modernizując flotę i arsenał rakietowy, choć Mattis unikał ideologicznych wojen. Z kolei administracja Bidena dodała zielony akcent. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku ogłoszono plan redukcji emisji C O dwa armii o pięćdziesiąt procent do dwa tysiące trzydziestego roku, co dla wielu było absurdem w instytucji wojennej. Budżet sięgający osiemset pięćdziesiąt miliardów dolarów rocznie rozrastał się, a krytycy, w tym Hegseth, zarzucali, że środki marnowane są na polityczną poprawność zamiast na uzbrojenie. Gdy Pete Hegseth objął urząd sekretarza obrony w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jego pierwsze kroki wstrząsnęły Pentagonem, jak mało co w ostatnich dekadach. Zamiast ostrożnego wejścia w rolę rozpoczął od czystki wśród najwyższych dowódców, realizując obietnicę Trumpa o wyrwaniu chwastów wokeizmu. Kluczowym ruchem było zmuszenie do odejścia generała Charlesa Q. Browna, szefa Kolegium Połączonych Szefów Sztabów w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Brown, szanowany za reformy w lotnictwie i otwartość na różnorodność, został oskarżony przez Hegsetha o rozmiękczanie armii poprzez poparcie dla programów D E I, różnorodność, równość i inkluzywność. W jego miejsce mianowano generała bardziej zgodnego z linią twardej siły. Kolejni na liście byli dowódcy regionalni, jak admirał John Aquilino z Indo-Pacyfiku, krytykowany za zbyt miękką postawę wobec Chin. Hegseth uzasadniał to koniecznością powrotu do żołnierskiej prostoty i polityki więcej walki. Historycznie przypomina to rządy Donalda Rumsfelda po dwa tysiące pierwszym roku, gdy ten usuwał oponentów reform, ale skala i ideologiczny zapał Hegsetha są bezprecedensowe. Jednym z najbardziej radykalnych posunięć Pete'a Hegsetha jako szefa Pentagonu w dwa tysiące dwudziestym piątym roku było ogłoszenie cięć budżetowych na niespotykaną skalę. pięćdziesiąt miliardów dolarów obcięto z rocznego budżetu obronnego, który wcześniej oscylował wokół ośmiuset pięćdziesięciu miliardów. Decyzja podjęta w lutym miała na celu odchudzenie machiny wojennej i skupienie się na realnych priorytetach, jak broń konwencjonalna czy obrona przeciw Chinom. W praktyce oznaczało to kasację programów uznanych za zbędne, od badań nad ekologicznymi paliwami po części kontraktów na drony nowej generacji. Towarzyszyły temu masowe zwolnienia. Ponad dziesięć tysięcy pracowników cywilnych, od analityków po inżynierów, straciło posady w ciągu miesiąca. Wizyta Pete'a Hegsetha w Guantanamo w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku była jednym z jego najgłośniejszych posunięć jako szefa Pentagonu, podsycając debatę o sprawiedliwości i sile U S A. Przybył na Kubę, by osobiście ocenić sytuację więzienia, które od dwa tysiące drugiego roku trzyma najbardziej niebezpiecznych terrorystów, jak Khalid Sheikh Mohammed, mózg ataków z jedenastego września. Hegseth w wystąpieniu na miejscu nazwał Guantanamo symbolem amerykańskiej determinacji i zasugerował przyspieszenie egzekucji Mohameda, którego proces ciągnie się od lat. Czas na sprawiedliwość, nie na litość. Te słowa wywołały burzę. Historycznie Guantanamo budziło kontrowersje. Otwarte za Busha, Obama obiecywał je zamknąć, ale bez skutku, a Trump w dwa tysiące osiemnastym roku chciał je rozbudować. Hegseth poszedł dalej, widząc w karze śmierci sygnał dla wrogów Ameryki. Jego stanowisko kontrastuje z łagodniejszym podejściem Bidena, który w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wstrzymał federalne egzekucje. Zwolennicy chwalą go za stanowczość, krytycy, jak Amnesty International, zarzucają okrucieństwo i łamanie prawa międzynarodowego. Pete Hegseth podjął decyzje, które zszokowały analityków bezpieczeństwa. Wstrzymał kluczowe cyberoperacje wymierzone w Rosję, realizowane przez Pentagon od lat. Chodziło o programy ofensywne, jak ataki na infrastrukturę cyfrową Kremla czy zakłócanie propagandy w odpowiedzi na wojnę na Ukrainie. Te działania, rozwinięte za czasów Austina w dwa tysiące dwudziestym drugim roku po inwazji Moskwy, pochłaniały dziesiątki milionów dolarów i angażowały elitarne jednostki Cyber Command. Hegseth uznał je za przecenione i mało skuteczne, argumentując, że armia powinna skupić się na fizycznej sile, jak rakietach, okrętach, żołnierzach, a nie na wojnach w chmurze. Decyzja zbiegła się z cieplejszym tonem Trumpa wobec Putina, co wywołało spekulacje o politycznym podłożu. Historycznie cyberwojna zyskała na znaczeniu po atakach Rosji na U S A w dwa tysiące szesnastym roku, a Stuxnet z dwa tysiące dziesiątego roku pokazał jej potencjał przeciw Iranowi. Wstrzymanie operacji osłabiło wsparcie dla Ukrainy, gdzie dane wywiadowcze z U S A były kluczowe, i zirytowało NATO, obawiając się wzrostu wpływów Moskwy w sieci. Eksperci ostrzegają, że to krok wstecz w dwudziestopierwszowiecznej wojnie. Pete Hegseth odwiedził Polskę, podkreślając jej rolę jako modelowego sojusznika U S A w NATO. Ten gest nie był przypadkowy. Polska od lat inwestuje w wojsko i kupuje amerykański sprzęt jak czołgi Abrams czy systemy Patriot oraz F trzydzieści pięć. Stała się filarem wschodniej flanki sojuszu, szczególnie po inwazji Rosji na Ukrainę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Hegseth chwalił Warszawę za militarne zaangażowanie i brak wokeistycznych eksperymentów, kontrastując ją z Niemcami czy Francją. Dziękuję serdecznie za obejrzenie mojego materiału, a jeśli chcesz dalej ze mną odkrywać ciekawostki historyczne, to zapraszam Cię do lajkowania filmów, obserwacji kanału oraz zostawiania komentarzy pod każdym z nich. Hej!